Ten dzisiejszy opis ostatniej plagi egipskiej i wyjścia z Egiptu jest bardzo rozbudowany. Można by powiedzieć, że to trochę tak, jakbyśmy czytali Iliadę i Odyseję. Ten opis jest taki bardzo, bardzo fantastyczny. I jeżeli sobie przypomnimy, że autor Księgi Mądrości żyje pół wieku przed Chrystusem, dla niego wyjście z Egiptu jest ciągle ważne. I on to wydarzenie, które leży u początku narodu izraelskiego, u początku ich historii, traktuje bardzo poważnie. Do tego stopnia, że kiedy wspomina o nim, mówi w sposób taki, można by powiedzieć, trochę przesadny. Opisuje to w taki niemalże baśniowy sposób. Opisuje w sposób niezwykle podniosły coś, co rzeczywiście się wydarzyło, coś, co jest dla niego bardzo, bardzo podstawowe. Może to dzisiaj jest ten moment, żeby zapytać się, jak ja myślę o ważnych momentach w moim życiu, które się wydarzyły między mną a Panem Bogiem. Czy byłbym w stanie o takim spotkaniu z Bogiem opowiedzieć w ten sposób, taki bardzo rozbudowany, pokazując tym samym wagę tego wydarzenia. O Panu Bogu można mówić w sposób niezwykle podniosły, w sposób, który będzie zachwycał, ponieważ spotkania z Nim zawsze przekraczają nasze wyobrażenia.
Dzisiejsza Ewangelia opowiada nam o dwójce ludzi. Pierwsza z osób to sędzia. Człowiek potężny, wpływowy, taki, który sam o sobie mówi, że nie boi się ani ludzi, ani Boga. Prawdopodobnie jest majętny, nikogo nie potrzebuje. A z drugiej strony wdowa, która jest sama, której życie jest przepełnione strachem i lękiem. Bo poza tym, że nie ma środków do życia, to jeszcze słyszymy, że ma jakiegoś przeciwnika, który zagraża jej, który sprawia, że ona się po prostu boi o swoją przyszłość. Moglibyśmy zatem powiedzieć, że oto tu jest ten mocny, silny człowiek, sędzia, a gdzieś po drugiej stronie ta słaba, krucha wdowa. Tylko czy aby na pewno? Kto tak naprawdę w tej krótkiej scenie z Ewangelii okazuje siłę?
Wdowa nie zmusiła tego sędziego do zmiany swojego postępowania przez swój płacz, przez swoje łzy. On nie zmienił się ze względu na litość, która w nim się pojawiła. Czytamy, że ta wdowa przez swoje natręctwo sprawiła, że w połowie tej historii coś nagle się zmienia i ten sędzia weryfikuje swoje postępowanie. Myślę, że bardzo potrzeba nam wpatrzeć się w tę wdowę, bo ona połączyła w sobie dwie takie pozornie niepołączalne ze sobą skrajności. Z jednej strony prostotę, kruchość, a z drugiej nieustępliwość i taką wielką siłę, która sprawia, że ona cały czas wierzy, że jej walka ma sens. Ta dzisiejsza Ewangelia jest o modlitwie. Pan Jezus na samym początku to zaznacza. I ta wdowa może być dla nas bardzo dobrym wzorem modlitwy. Bo nasza modlitwa to powinno być z jednej strony takie pełne, świadome zawierzenie Bogu i jasne postawienie sprawy. To ja jestem kruchym człowiekiem, a Bóg jest Bogiem. Ale z drugiej strony jesteśmy zaproszeni do tego, żeby się właśnie w taki nieustępliwy i zaangażowany sposób modlić, aby z całych sił szturmować niebo, modląc się do Boga.